W 18. odcinku DNA o Stanach, Chinach, Polsce i Grecji. No i o wzrostach, bo wszystko rośnie. Witam wszystkich analityków, inwestorów, przedsiębiorców, wszystkich zainteresowanych giełdami i gospodarkami. W dzisiejszym DNA Rynków wszystkie wykresy będą pokazywały wzrosty, czyli chyba wszystko rośnie. To znaczy, że trzeba kupować, a to znaczy, że trzeba sprzedawać. O tym w tym odcinku. A więc, jeżeli chcecie wiedzieć, co dzieje się na rynkach, doskonale trafiliście. Zaczynamy przegląd tego, co było za nami w ostatnim tygodniu i co się szykuje na ten tydzień. Zaczynamy od największej i najważniejszej gospodarki, czyli tej amerykańskiej, a tam sprzedaż detaliczna i produkcja przemysłowa. Obydwie informacje na plus, bo jak możecie zobaczyć, plus 4,5% w sprzedaży, plus prawie 2%, jeżeli chodzi o produkcję. I choć to są mniejsze plusy niż można było się spodziewać, a w zasadzie mniejsze niż były oczekiwane, to jednak nie dajcie się zwariować. Plus 4,5% w sprzedaży to świetny wynik dla amerykańskiej gospodarki, plus 1,5% i wyżej to w ostatnim czasie dla produkcji amerykańskiej też bardzo dobrze. A zatem amerykańskie twarde dane, amerykańska gospodarka trzyma się nieźle. Było o wzrostach produkcji i sprzedaży, to jeszcze to, co to oznacza. To oznacza wzrosty, czyli stopy procentowe w górę. Wzrosty w Fedzie, które możecie zobaczyć na tych konkretnie kropkach. Na czerwono to, gdzie w tej chwili rynek widzi stopy procentowe, gdzie będą one w przeciągu najbliższych lat. Na czarno informacja tam, gdzie widzi je Fed, a kiedy Fed widzi je wyżej i w sumie dane gospodarcze mówią, że jest lepiej, to nie ma co się oszukiwać. Stopy będą wyżej i tylko rynek tego jeszcze nie uwzględnia, stąd też tak słaby dolar i stąd też taka ostatnio ochoczość giełd do wzrostów. Jak tylko okaże się, że stopy procentowe rosną szybciej, niestety inwestorzy solidnie się rozczarują, przynajmniej na początku negatywnie. A skoro o bankach centralnych mowa i o podwyżkach stóp procentowych, to oczywiście musicie pamiętać, że banki od wielu, wielu miesięcy drukują pieniądze i jak dużo drukują i jak wiele. Od ostatnich 9 lat wydrukowały całkiem sporo, ale ciekawostką jest fakt, że tak jak Bank Europejski, Japoński i Amerykański, wszystkie zaczynały z różnego pułapu drukowania w 2008-2009 roku, tak teraz, dokładnie po 7 latach, w sumie są w tym samym miejscu, czyli mniej więcej na poziomie 4,5 biliona dolarów. I z tego triumviratu, z tej trójeczki banków centralnych w tej chwili drukują jeszcze dwa, ale tylko do końca roku. Potem już EBC się wyłączy, a amerykański bank centralny zacznie sprzedawać obligacje, co niestety będzie oznaczało, że zostanie tylko jeden na placu boju. Czy to rynkom wystarczy? Choć na tym wykresie wzrosty wydaje się, że na 2018 będzie dużo, dużo trudniej o szybkie i łatwe zwyżki.
Obiecałem, że będą wzrosty na wszystkich wykresach i na tych też widzicie, i to konkretnie w Chinach, czyli druga najważniejsza gospodarka, w której też solidnie i dużo rośnie. Konkretnie rośnie bilans handlowy, czyli jest lepiej, konkretnie rośnie sprzedaż o 10%. No i jak możecie zobaczyć, wzrosła ostatnio też fenomenalnie chińska produkcja. Co prawda ostatni miesiąc pokazuje 6,5%, no ale to właśnie w marcu było zebranie Chińskiej Partii Ludowej. Te informacje z Chin na razie są jednoznaczne. W Chinach nic złego się nie dzieje, a przynajmniej nie na tyle złego, żeby było to widać w twardych danych, nieruchomościami w Chinach, czy też brakiem płynności na niektórych segmentach rynku. Na razie nikt się nie przejmuje, czyli kolejne 3 miesiące z punktu widzenia chińskiego spokojne. Skoro był największy przedstawiciel rynków wschodzących, to spójrzmy jeszcze na najmłodszego, konkretnie na Grecję, bo Grecja to najmłodszy przedstawiciel rynków wschodzących, który został zdegradowany do tego grona w ostatnich czasach właśnie pokryzysowych. W greckich obligacjach widać mega hossę, bo te spadki, które są tutaj, oznaczają, że greckie obligacje drożeją, a greckie akcje? Cóż, mówiłem, że będą wzrosty, więc spójrzcie sami. W ciągu ostatniego roku, a w zasadzie od Brexitu, Grecja na solidnym plusie. A zatem inwestorzy kochają rynki wschodzące, nawet tak niepewne i tak ryzykowne jak Grecję, czyli pieniędzy nie brakuje. Przejdźmy teraz z wielkiego świata na krajowe podwórko, gdzie mieliśmy z Polski PKB. I w ostatnim czasie można ten skrót rozwijać jako Polska kraj bogaty. Dlaczego bogaty? Bo PKB za pierwszy kwartał wyniósł 4% i w sumie, jak możecie zobaczyć, to w skali ostatnich lat naprawdę świetny wynik. Na wasze portfele i na wasze inwestycje wprost się to nie przełoży w tej chwili, bo oczywiście duża część tego wzrostu została już uwzględniona przez giełdy, ale to, gdzie przekłada się to na wasz portfel, to wasze wakacje. Właśnie te dobre dane o PKB spowodowały umocnienie złotego w ostatnim czasie, a do tego agencja Moody's, która podwyższyła perspektywę polskiego długu i polskiego ratingu, wprost przełożyła się na to, że rzeczywiście złoty zyskuje na wartości. W moim odczuciu to jeszcze jest nieefektywność rynku i wraz z podwyżkami stóp procentowych w Stanach, a jednocześnie z rosnącą inflacją, złoty będzie tracił. Jednak na razie, jak możecie zobaczyć, w tej chwili wszyscy zagraniczni i lokalni duzi gracze mówią, że PKB będzie wyżej. No a jak będzie wyżej, to trzeba kupować złotego, czyli w najbliższym czasie jeszcze przez półtora miesiąca do początku wakacji złoty powinien być umiarkowanie tani, ale nie przyzwyczajajcie się, nie będzie tak non-stop. Serii wzrostowej ciąg dalszy. Jeżeli spojrzycie w polską gospodarkę, to widzicie nie tylko wzrosty PKB, ale także wzrosty inflacji. I oczywiście ta inflacja w ostatnim czasie wyniosła 2%, czyli dokładnie tyle, ile było w poprzednim miesiącu. I choćby wydawałoby się, że to bardziej stabilizacja, to nie dajcie się zwieść. Tak na dobrą sprawę ceny w Polsce tego koszyka, który kupujecie, już za chwilę będą najdroższe w historii. A więc kto nie inwestuje, Kto nie oszczędza rozsądnie, ten niestety zaczyna już na pewno tracić. Deflacja się definitywnie skończyła. Teraz czasy zarabiania, bo bez tego trudno będzie utrzymać wartość pieniądza. Obiecałem na wszystkich wykresach wzrosty, a tymczasem na tym spadki. Ale nie, spokojnie, to nie spadki, to wzrost. Wzrost ryzyka i niepewności związanego z największą polską spółką, czyli z PKN Orlen. Ta spółka konkretnie nie spłaciła obligacji, a w zasadzie nie wypłaciła kuponów z obligacji inwestorom w poniedziałek, nie byle jakich obligacji, bo takich, które miały emisję na 1 miliard złotych. I ta obligacyjna niespodzianka już na waszych portfelach obligacji korporacyjnych może się odbić mocno negatywnie. W sumie w świat idzie informacja, że Orlen nie spłacił obligacji. Przy czym na razie to tylko kwestia techniczna i niezwiązana absolutnie z wypłacalnością Orlenu. Jednak sentyment rynkowy nie zwraca uwagi na takie szczegóły, zatem już pierwsza rysa na obligacyjno-korporacyjnym szkle się pojawiła. Oby ich jak najmniej, bo to rynek duży i zdecydowanie niepłynny. Przyjrzyjmy się temu, co jest najważniejsze w najbliższych tygodniach i dniach. Jeżeli chodzi o wydarzenia gospodarcze, to przede wszystkim wybory w Wielkiej Brytanii, która to wybiera twardy Brexit i coraz mocniej płynie w tą stronę. To na pewno element, którego rynki jeszcze nie zdyskontowały, a który wpłynie na nie negatywnie. Zatem to, czego możecie się spodziewać, to także rosnącej zmienności, która w ostatnim czasie była wyjątkowo stabilna i spokojna. Ostatnia rzecz, która jest w Polsce, to sell in May and go away, jak mówi stare giełdowe przysłowie, a na razie dokładnie widać, że rzeczywiście maj dla polskich akcji to raczej sprzedawanie faktów niż kupowanie plotek. O tych plotkach, wzrostach i kolejnych perspektywicznych aktywach i ważnych informacjach gospodarczych powiem Wam w kolejnym odcinku, czyli równo za tydzień, 23 maja. A więc do zobaczenia, do zarobienia.